Jeśli zapytamy przypadkową osobę o najsłynniejszego pancerniaka drugiej wojny światowej, bez wątpienia nawet osoby słabo zaznajomione z tematem wskażą Michaela Wittmana. Dzięki swym wyczynom i sprawnie działającej machinie propagandy dziś znamy go najlepiej. Ale nie powinniśmy zapominać również o innych czołgistach, którzy osiągnięciami nie ustępowali Wittmanowi. Jednym z nich jest bez wątpienia największy as pancerny Stalina, Zinowij Kołobanow, i to właśnie jemu poświęcimy dzisiejszy odcinek historii prawdziwej. Gdy dwudziestego drugiego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku rozpoczęła się operacja Barbarossa, Kołobanow był już doświadczonym dowódcą czołgów i czołgistą. Jako dwudziestoośmioletni absolwent Akademii Wojskowej imienia Frunzego brał udział w wojnie radziecko-fińskiej w randze kapitana. Bardzo rzadko zdarza się, żeby czołgista po trafieniu dostawał drugą szansę, jednak Kołobanowa ta zasada wydawała się nie dotyczyć, ponieważ trzykrotnie udawało mu się ujść z życiem z płonącego wraku jego czołgu. Po podpisaniu pokoju między Rosją i Finlandią Kołobanow został zdegradowany do stopnia szeregowca, odebrano mu wszystkie odznaczenia i nagrody i w końcu przeniesiono do rezerwy. Powód? Za zbytnie bratanie się z wrogiem, co tak naprawdę w Związku Radzieckim mogło oznaczać wszystko i jak wiemy z historii, nie za takie w cudzysłowie występki ludzie byli pozbawiani życia. Ze względu na swe doświadczenie po agresji Niemiec na Związek Radziecki został przywrócony do służby w swej dawnej jednostce w randze porucznika, aby po raz kolejny mógł dowieść swojej wartości na polu boju. W sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku czołówki pancerne Grupy Armii Północ Nord ze szpicą w postaci pierwszej, szóstej i ósmej Dywizji Pancernej kierowały się przez państwa bałtyckie w stronę carskiej stolicy, stolicy Rosji Leningradu, który miał ogromne znaczenie ze względu na znajdujące się tam zakłady produkcyjne wspierające wysiłek wojenny Rosjan, ale również były oknem na Morze Bałtyckie. Mimo że w tamtym okresie postępy wojsk niemieckich ze względu na problemy z zaopatrzeniem nie były już tak oszałamiające jak na początku i szansa na zdobycie Leningradu z marszu praktycznie przepadła, dalej były imponujące i tylko w sporadycznych przypadkach udawało się Rosjanom stawić jakikolwiek skuteczny opór. dziewiętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku na drodze niemieckich pancerniaków stanęła miejscowość Krasnogwardiejsk. Aktualna nazwa to Gatczyna, kiedyś również ta miejscowość nazywała się Trock. A w tej miejscowości Zinowij Kołobanow w swoim czołgu K W jeden wraz z innymi czterema maszynami tego typu. Już dzień wcześniej Kołobanow usłyszał od dowódcy pierwszej Dywizji Pancernej Władimira Baranowa zamknąć podejścia do miasta i walczyć do końca. Grupa pięciu K W jeden dowodzona przez Kołobanowa zajęła pozycję dzień przed nadejściem Niemców w idealnym do obrony terenie nieopodal sowchozu Wojskowicy. Otaczające teren bagna zawężały pole natarcia praktycznie do jednej drogi prowadzonej do historycznego miasteczka. W okolicy godziny czternastej przy drodze pojawił się niemiecki zwiad motocyklowy, który zatrzymywał się co kilkaset metrów i omiatał teren ogniem z karabinów maszynowych celem wypłoszenia ewentualnej zasadzki.
Kołobanow zachował zimną krew i wydał rozkaz o przepuszczeniu zwiadu niemieckiego i oczekiwaniu na przybycie sił głównych. Gdy pancerna szpica Wehrmachtu znajdowała się sto pięćdziesiąt metrów od pozycji K W Kołobanowa, zniecierpliwiona i nieco zaniepokojona już załoga w końcu otrzymała rozkaz otwarcia ognia. Pierwszy strzał zniszczył pierwszy pojazd w kolumnie, a Niemcy byli pewni, że pojazd wjechał na minę. Jednak gdy drugi strzał zniszczył drugo kolejny, kolejny pojazd w kolumnie, a trzeci strzał zniszczył ostatni pojazd kolumny, Niemcy zorientowali się, że znajdują się w zasadzce. Mimo zniszczenia czterech pojazdów, K W jeden Kołobanowa nie został jeszcze wykryty i Niemcy strzelali na oślep celem unieszkodliwienia wrogiej jednostki. Jednak wraz z upływem czasu i ze wzrostem ilości czołgów z niemieckim krzyżem, które zostały zniszczone, żołnierzom Wehrmachtu udało się zlokalizować stanowisko Kołobanowa. Ostrzał dział niemieckich nie robił na K W jeden najmniejszego wrażenia, zrywając jedynie maskowanie i dodatkowe panele ochronne na wieży. Zamknięte w śmiertelnej pułapce czołgi niemieckie szukały ucieczki i próbowały zjechać z drogi. Jednak ze względu na bardzo wąskie gąsienice bardzo szybko grzęzły w błocie, stanowiąc bardzo łatwy cel. Niemcy w swej bezsilności wezwali na pomoc piechotę, której zadanie było unieszkodliwienie wrogiego K W, jednak i to nie umknęło uwadze Kołobanowa, który kazał ostrzelać piechurów pociskami odłamkowo-burzącymi oraz położyć ogień karabinów maszynowych. W końcu, po wielu trafieniach udało się nieznacznie uszkodzić pojazd Kołobanowa. Uszkodzeniom uległ mechanizm obrotu wieży, co skutkowało potrzebą obrócenia całego pojazdu, chcąc wycelować działo, oraz trafiony został peryskop panoramiczny, dzięki któremu dowódca mógł obserwować przedpole. Tutaj niespotykanym męstwem wykazał się kierowca, mechanik, starszyzna Nikołaj Nikiforow, który kładąc na szali własne życie wymienił peryskop pod wrogim ostrzałem. Ostatecznie, po wystrzeleniu dziewięćdziesięciu ośmiu pocisków przeciwpancernych w K W zaczęło brakować amunicji, więc podjęto decyzję o wycofaniu się z walki. Na miejsce Kołobanowa wjeżdżały jeszcze trzy inne czołgi K W, kontynuując ostrzał nieprzyjaciela. Finalnie Kołobanow tego dnia zniszczył dwadzieścia dwa nieprzyjacielskie czołgi, a cały oddział między trzydzieści osiem a czterdzieści trzy wrogich maszyn. Tutaj w źródłach są rozbieżności. Na czołgu Kołobanowa naliczono sto pięćdziesiąt sześć trafień nieprzyjacielskimi pociskami, a sam Kołobanow został oznaczony orderem Czerwonego Sztandaru, co jest sporym zaskoczeniem, ponieważ zazwyczaj w tamtym okresie za tego rodzaju wyczyny żołnierze zostawali oznaczeni tytułem bohatera Związku Radzieckiego. Aby pozostać obiektywnym, należy porównać czołgi, które stanęły naprzeciw siebie do walki tamtego dnia. Ósma Dywizja Pancerna, która nacierała tamtego dnia, była wyposażona w większości w czołgi lekkie Panzer dwa i czeskie czołgi Panzer trzydzieści osiem T, które były wyposażone w działka trzydziestosiedmiomilimetrowe i pancerze, które dla siedemdziesięciosześciomilimetrowego działa K W jeden mogły stanowić co najwyżej żart, a nie równorzędnego przeciwnika.
Tak samo pancerz K W był praktycznie niewrażliwy na ostrzał z działek trzydziestosiedmiomilimetrowymi, którymi dysponowali Niemcy, więc odważnie możemy założyć, że Niemcy tego dnia byli praktycznie bez szans. Jak potoczyły się dalsze losy naszego bohatera? Niespełna miesiąc po tym wyczynie, dwudziestego pierwszego września tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku został ciężko ranny nieopodal miasteczka Puszkin i tak naprawdę cudem przeżył. Odniósł bardzo poważne rany głowy i kręgosłupa i po długoletniej tułaczce po szpitalach do służby wrócił dopiero w drugiej połowie tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku jako dowódca batalionu S U siedemdziesiąt sześć. Za udział w walkach pod Magnuszewem został odznaczony Orderem Czerwonej Gwiazdy, a za udział w operacji berlińskiej Orderem Czerwonego Sztandaru. Po wojnie Kołobanow wszedł w skład sił okupacyjnych w Niemczech Wschodnich, gdzie postawiono go przed sądem wojskowym po tym, jak jeden z jego ludzi zbiegł do brytyjskiej strefy okupacyjnej. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku mieszkańcy miejscowości Nowy Uchos wymogli na władzach postawienie pomnika nieopodal stanowiska Kołobanowa, który miał upamiętniać jego wyczyn. Władze mimo starań nie dały rady pozyskać K W jeden i ostatecznie wykorzystały I S A dwa. Sam wyczyn z sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku pozostaje symbolem jednego z pierwszych zwycięstw Związku Radzieckiego nad niemieckim agresorem w Wielkiej Wojnie Ojczyźnianej. To wszystko w dzisiejszym odcinku Historii Prawdziwej. Zapraszam Was niezmiennie do komentowania, lajkowania oraz subskrypcji kanału. Ja się dzisiaj z Wami żegnam. Pozdrawiam serdecznie. SQBunny!